Witam Was w niedzielę siódmego dnia mojej wyprawy. Jestem nad jeziorem Bicaz. No i co, muszę jakoś w tej rzeczywistości bez internetu się ogarnąć. Wytypować sobie jakąś trasę, jak stąd dojechać do tam, gdzie chciałem dojechać. I potem na pamięć po prostu te miejscowości jakoś tam zaliczać po kolei. W nocy obudziła mnie cisza. Jak tutaj rybacy przestali imprezować, to po prostu się obudziłem, taka była cisza. Niestety nie udało mi się szczelnie załatać maty. Ze 3-4 razy ją dopompowywałem w nocy. Ale było mi ciepło, mimo wszystko. Także coś straciłem, coś wygrałem. Ogarniam się, jest 9:00 tutejszego czasu i ruszam dalej. Jezioro Bicaz i rybacka wioska. Strasznie tu jest dużo śmieci. Woda aż się pieni. Mało sympatyczny krajobraz. Ale samo jezioro piękne. I otoczenie. A tam Haneczka dumnie. I tutaj różne sieci i wędki pozostawiane na rybki. Najważniejsze, że niedawno tankowałem, więc mam jeszcze paliwa na około 200 km. To mnie uspokaja. Brak paliwa, brak internetu to już byłoby chyba za dużo dla mnie. A póki co jeszcze zachowuję optymizm i pogodę ducha. Chłopskie śniadanie o 13.
W takich oto okolicznościach przyrody zrobiłem sobie przerwę techniczną. Umyłem łańcuch, bo zaraz będę smarował, zatankowałem. Trochę się nakofeinizowałem. No i ogólnie zatrzymuję się na chwilę. Cześć. To już przedostatnie nagranie z tej serii. W gruncie rzeczy jestem zadowolony po tych dwóch dniach z przerwami w dostawie internetu. Zrobiłem ponad 12 godzin drogi, <clears throat> więc uważam to za dobry wynik, tym bardziej, że wczoraj i dziś oglądałem MotoGP na trasie, co dodatkowo skróciło jakby tą drogę, którą mogłem pokonać. Jutro pozostało mi do przejechania niecałe 9 godzin, dokładnie 8 godzin 55 minut według Google'a, więc to będzie naprawdę duże wyzwanie. Muszę wcześniej wstać, wcześniej wyjechać. No i tak jak dzisiaj po prostu w trybie time attack cisnąć na cel. <clears throat> Ta droga, którą wybrałem dzisiaj, ona jest troszeczkę inna. Ta, którą wracam, jest inna niż ta, którą jechałem na Mołdawię. Mogłem wracać tą samą, ale wybrałem, tam wychodziło mi pół godziny dłużej tą, którą jadę teraz. Aczkolwiek po pierwsze nie wiem, czy to faktycznie jest dłużej. Na pewno trochę kilometrowo jest dalej. Ale ta trasa jest dużo fajniejsza. Teraz jechałem przez Borsec, Toplitę, Somcuta Mare. Wyruszałem z Kiszyniowa, jechałem koło jeziora Bicaz. Ono jest przepiękne, tam jest piękna droga przy nim. I właśnie te drogi, one raz, że tutaj jest więcej jednak poza terenem zabudowanym, poza takim typowo rumuńskim zlepkiem miasteczek i wiosek, jedna przy drugiej wzdłuż drogi. Dużo więcej się jedzie leśnymi drogami, serpentynami. To są dobrej jakości drogi. <clears throat> No i poza terenem zabudowanym, więc naprawdę można było fajnie pojechać. Motocyklem zdecydowanie.
Polecam tą trasę. Również widokowo znacznie, znacznie fajniejsza. Rumuni również w terenie zabudowanym, kiedy mają serpentyny, dosyć tak liberalnie podchodzą do ograniczeń prędkości, także zdarzało się, że podłączałem się tam za kogoś, kto jakoś tam dziarsko jechał i też nadrabiałem trochę czasu. <clears throat> Jedynie był jakiś taki odcinek około 10 km, gdzie droga była w trakcie prac. Była po prostu szutrowa. No i to był odcinek, kiedy faktycznie mocno musiałem zwolnić. Odcinek, na którym wiadomo, motocyklem trochę rzuca. Ale poza tym naprawdę bardzo się cieszę z tej drogi i na pewno w przyszłości będę właśnie tą drogę wybierał. W tamtą stronę jak jechałem, no to tam w okolicach Borsy było fajnie. Faktycznie zielono, właśnie się jechało przez las takim dobrym asfaltem. Tutaj to była zdecydowana większość drogi. Wczoraj i dziś zaliczyłem kilka takich close calli, niekoniecznie z mojej przyczyny. Po prostu samochody jadące z naprzeciwka często się wyprzedzały na tych serpentynach w punktach, w których po prostu tego się nie dało jakoś tak dobrze zrobić, nie? Po zewnętrznej, bez widoczności. No i zwłaszcza wczoraj się najadłem dużo strachu, musiałem po prostu przylepić się do barierki. Bo po prostu inaczej byśmy się nie zmieścili. To jest też coś takiego, co stosuję w trakcie jazdy po takich drogach, że staram się zawsze być jak najbliżej zewnętrznej krawędzi jezdni, żeby no w razie czego mieć właśnie na wypadek takiego zdarzenia, że ktoś tam z naprzeciwka będzie cisnął. Jak widzę samochody z naprzeciwka, zawsze zjeżdżam od razu do prawej krawędzi. Niezależnie czy tam jedzie sznurek ładnie samochodów, czy widzę tylko światła, to zawsze staram się robić więcej miejsca. No cóż, nie mam chyba za dużo więcej jakichś ciekawostek dzisiaj do opowiedzenia. Naprawdę chłonąłem widoki i zrobiłem kilka zdjęć, ale też ze względu na pośpiech no musiałbym po prostu zatrzymywać się co minuta i robić zdjęcie, bo było tak pięknie.
Idę spać. Mam nadzieję na jak najmniej dopompowań w nocy maty. To już ostatnia taka noc. A jutro time attack do Warszawy. Dzięki. Do zobaczenia.